Część czwarta. W C R tego ci nie powie. Mimo że W C R przeprowadzi z tobą rozmowę, wyśle cię na badania lekarskie, fizyczne i psychologiczne, stwierdzi po wszystkim, że nadaje się do służby wojskowej. Lepiej, że jesteś idealnym kandydatem na żołnierza zawodowego. Niestety, to nie znaczy, że nim zostaniesz. Nawet jeśli będą miejsca, etaty na zawodowego żołnierza. Teraz sobie myślisz, no ale jak to? No, ale W C R mi powiedział. No właśnie, W C R tego ci nie powie. Wyobraź sobie, że dostałeś się do wojska. Czujesz, że kariera w mundurze stoi przed tobą otworem. Na dobrowolnej masz wyniki powyżej średniej. Jesteś kumaty, punkty na zajęciach masz imponujące. Kondycja fizyczna jest dobra, ale jesteś ambitny i chcesz poprawić swoją motorykę. Większa siła, szybkość, wytrzymałość i moc. Przed snem, gdy w izbach żołnierskiej jest pełen luz, jeszcze robisz kilka serii pompek do odcięcia. Przecież gdy będziesz zawodowym żołnierzem, będziesz przechodził testy sprawnościowe. W F i chcesz zaliczać na piątkę. Czujesz, że jesteś najlepszą wersją siebie. Niedługo przysięga wojskowa, kolejny etap, by zostać zawodowym żołnierzem. Ale przed przysięgą wzywają cię na R W K L. Robią ci kolejne badania lekarskie, krew, mocz i takie tam. Przed przysięgą okazuje się, że nie jesteś zdolny do zawodowej służby wojskowej. Ze względu na twoje zdrowie. We krwi coś jest nie tak i jednak nie jesteś zdrowy. Albo wykryto, że coś w cywilu brałeś. Może zielone, a może białe, jakiś puder w nos. A może psycholog nie wyszedł tak jak trzeba. No i co teraz? Trzeba się odwoływać, ale nie do dowódcy jednostki, ale do inspektoratu albo do generalizacji. Gdzieś wyżej. I tu się zaczynają schody, bo trzeba na wszystko czekać. Do przysięgi cię dopuszczą bez żadnego problemu, bo już zainwestowali w ciebie. Muszą się statystyki zgadzać, po przysiędze jesteś żołnierzem, ale jeszcze nie zawodowym. Na specjalistycznej czekasz na werdykt. Okazało się, że po paru tygodniach nie jesteś zdolny do służby zawodowej i dostałeś odmowę. I musisz odejść. Nawet nie ukończysz specjalistyczną jedenaście miesięcy. Przechodzisz do cywila i jesteś w rezerwie pasywnej. Ty już jesteś w systemie, więc cię ciągną po ćwiczeniach rezerwy. I tyle, dziękuję i do widzenia. Tyle zostało z twoich planów, by zostać zawodowym żołnierzem. A najgorsze jest to, że już nic z tym nie zrobisz.